Witam serdecznie. Słuchajcie, wczoraj była joga. Było bardzo spokojnie, natomiast dzisiaj mamy absolutną zmianę. Dzisiaj mamy panią Anię, bardzo dynamiczną osobę, która nam dzisiaj poprowadzi zajęcia. Tutaj na początek powiem, że popełniłem błąd. Rzeczywiście przyznaję się, ostatnio witałem się tutaj z osobami ręcznie, czy nawet piątkami, natomiast mamy taki czas i takie zmiany. Także zróbmy to faktycznie tak zwanego łokcia. Najważniejsze tak naprawdę jest uśmiech, także jak się witamy z kimś, kogo widzimy, ten uśmiech będzie dużo ważniejszy niż wszystkie inne rzeczy. Zanim zaczniemy zajęcia, chciałbym, żebyście dzisiaj przygotowali w międzyczasie lub mama, tata wam pomoże. Słuchajcie, na pewno znajdziecie w domu dwa korki. Dwa zwykłe korki od butelki i 5-6 łyżeczek lub jakichś narzędzi. Zrobimy to, na którym zagramy na końcu w kapsle. Także tak dzisiaj popracujemy na sam koniec, natomiast przekazuję głos pani Ani. Aha, najważniejsza sprawa, słuchajcie, dlaczego mamy takie same koszulki? Dlatego, że trenujemy razem od jakiegoś czasu OCR. Dlaczego pani Ania dzisiaj tu jest? Bo jest mamą aktywną. To, że pani Ania tak wygląda, to nie tak, że dostała to w prezencie. Ma dwójkę dzieci, więc jak wiecie, już różnie mogło być. Natomiast jej styl życia, jej aktywność spowodowała to, że jest bardzo zdrową, sprawną osobą. I dzisiaj poprowadzimy zajęcia w takim stylu, w jakim pani Ania robiła to przez ostatnie lata, wychowując dzieci. Także zaczynamy. Proszę.
Witajcie kochani. Uwielbiam każdą formę aktywności fizycznej, dlatego cieszę się, że mogę dziś z Wami poćwiczyć. Zaczniemy od krótkiej rozgrzeweczki.
Ja to będę trochę tam udawał, że co robię podobne, jak zdążę.
Nadgarstki, pan trener ćwiczy z nami, tak.
Tak. Raz, dwa, raz, dwa. Najpierw górna część. Dobra.
Rączki.
Młynek do kawy. Ja tu sobie pozwolę trochę zażartować. W międzyczasie, słuchajcie, tylko podpowiem za panią Anię. Pani Ania pewnie trochę zdenerwowana, bo to jest normalne w telewizji pierwszy raz na żywo, ale jest super.
W drugą stronę.
Damy radę. Może ja tutaj na dole, żebyśmy się widzieli lepiej.
Dobra.
Następnie wykonamy krążenia ramion do przodu,
Właśnie, tak. Słuchajcie, przypominam zawsze o tym, że jak robimy te ćwiczenia w domu, musimy mieć przestrzeń, także uważajcie na wszystkie lampy. Tutaj też mamy oświetlenie, żeby komuś coś na głowę nie spadło. Bezpieczeństwo ponad wszystko.
do przodu, do tyłu.
Słuchajcie, wszelkie formy wymachów pomogą Wam tutaj rozwinąć górną część ciała. O, już pierwszy kontakt, więc bardzo proszę uważać na wszystko, co się może zdarzyć.
Prawa ręka.
Rozumiem, że dokładnie tak ćwiczyła Pani w domu z dziećmi.
Przód. Właśnie tak ćwiczyłam.
No właśnie. Znaczy ja tutaj akurat nie możemy pokazać tych dzieci, ale wyglądają bardzo podobnie, czyli są wysokie, sprawne.
Tył.
Także działa. Metoda działa i tego się trzymajmy.
Druga ręka.
Dobra, co dalej? Druga ręka, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Mam nadzieję, że wszyscy są jeszcze cali. Nikt tam w głowę nie dostał.
Dobrze.
Dobra, co dalej?
Rozgrzejemy kolanka.
No właśnie.
Kolanka.
Tutaj Pani Aniu, jak mogę zaproponować, tam są, uśmiechają się do nas osoby, także patrzmy do nich. Słuchajcie, przypominam, ten uśmiech to jest najważniejsza rzecz.
Okej, okej.
Pierwsza rzecz na początku dnia.
I druga strona.
Dobra. Tak, nie, synchronicznie tego nie zrobimy.
Dobrze.
Nie mieliśmy czasu na...
A teraz bioderka.
O właśnie, tu bioderka, bioderka.
Trzeba utrzymać pozycję.
No właśnie, tutaj słuchajcie, wszystkie ćwiczenia, w której na jednej nodze się stoi, na drugiej się ćwiczy, wymagają stabilizacji. Więc dodatkowo, zobaczcie, inne różne mięśnie muszą popracować, także zawsze jak staniecie na jednej nodze, to jest już ok, bo wtedy inne części ciała pracują.
Druga noga.
Dodatkowo też zwróćcie uwagę, że o tym, o czym mówiłem, też wszystkie ćwiczenia wykonujemy zawsze na prawą, na lewą stronę, tak? Żeby całe ciało było zaangażowane.
Ok.
Co dalej? Jedziemy, mamy.
Zaczniemy od wykroków. Tak?
Dobrze.
Proste ćwiczenie. Nóżka do przodu.
Czyli już teraz wchodzimy w fazę treningu, tak?
Wykrok. Przysiad.
Takiego lepszego troszeczkę.
Tak jest.
Proponuję podać, ile razy na przykład możemy to zrobić.
I przysiad. Zrobimy 5 powtórzeń na każdą nogę.
5 powtórzeń. W tempie i raz, i dwa, i trzy, i cztery, i raz, i dwa, i trzy, i cztery. Fajnie jest zawsze podać sobie tempo, bo dokładniej możemy wykonać te wszystkie zadania, tak? Bardzo dobrze. Tutaj pamiętajcie, wszelkie formy tego typu bardzo mocno wzmacniają nasze mięśnie nóg, uda.
Ostatni. Ok. To samo zrobimy do tyłu.
Super. No właśnie, teraz.
Czyli zakrok.
I teraz jak się domyślam, to pracują bardziej pośladki, tak?
Tył i przysiad. Tak jest.
Domyślam się. Moje już wczoraj, po wczorajszej jodze są trochę podmęczone, więc ja to poobserwuję. Ale jest ok.
Dobra.
3
I 4. Pamiętajcie, ręce zawsze gotowe. Gdyby się ktoś w tej pozycji równoważnej jak próbował przewrócić, no to mam nadzieję zdąży zareagować, oprzeć się o łóżko czy cokolwiek.
i 5. Łyk wody.
Dobrze. Łyk wody. No właśnie, słuchajcie, pamiętacie, już o tym mówiliśmy, za każdym razem przynoście sobie tą wodę, miejcie ją zawsze pod ręką. Każdy trening to jest dobry powód, pamiętajcie, około 2 litrów każdy duży człowiek powinien wypić. Wy jak wiecie, litr, półtora to też będzie ok, ale pijemy.
Dobrze. Więc teraz przysiady. Podstawa to przysiady i pompeczki. Wiadomo sprawa.
O właśnie. Wczoraj nawet ćwiczymy, ok.
Przysiady. Zrobimy 5 przysiadów.
Pani Ania wczoraj w czasie, pani Magda w czasie jogi wspominała o tych napięciach mięśni, także tutaj słuchajcie, nie trzeba żadnych specjalnych urządzeń w domu. Wystarczą najprostsze, jak widzicie, rzeczy, żeby zachować sylwetkę, czyli mówię, proste przysiady, później następne kolejne rzeczy.
4 i 5. Możemy troszeczkę sobie utrudnić i zrobić łydeczki.
Tak. I o właśnie.
Czyli przysiad, przysiad
O właśnie, no tutaj dodatkowo.
i na paluszkach.
O, tu się łydka trzęsie, to znaczy pracuje.
Tak.
Dokładnie. Także słuchajcie, jeżeli mięśnie wchodzą w fazę drżenia, to znaczy, że jest dużo większa praca. O, super. Tak przez godzinę można?
Można.
Można. No to zachęcamy.
No pewnie, że można.
Jak ktoś jest taki twardy, to niech spróbuje.
Dobra.
Dobra, nóżki mamy.
Następnie nóżki mamy.
Co teraz dalej? Tak.
Plank podparty.
Plank podparty, czyli grzbiet i ramiona.
Proszę bardzo.
Tutaj mogę tylko zasugerować, cofniemy się troszkę do tyłu. Mamy taki już ten wypracowany model.
Ok.
W tym miejscu będzie dobrze widać.
Ok. Prawa nóżka do góry.
Dobra.
Unosimy do góry, napinając pośladki.
I tutaj super, dobra. Nadal bym próbował się uśmiechnąć do swoich własnych dzieci. Podejrzewam, że dzieci oglądają.
Pozdrawiam moje dzieci, tak.
<laughs> No więc cieszę się, że dzieci oglądają i ćwiczą.
Ćwiczą, oglądają.
To na pewno, tak? I słuchajcie, tutaj mamy, pracują już plecy, cała tylna część, tutaj pośladki.
4
Dziewczyny, pamiętajcie, jak chcecie tak dobrze wyglądać Pani Ania, to bezwzględnie tego typu ćwiczenia musicie wykonywać. Chłopcy, ćwiczymy też te same rzeczy, dlatego że nam są potrzebne mięśnie do chociażby upadania. No i wszelkich innych podbiegów w różnych dyscyplinach.
i 5.
Ok.
Następnie położymy się na pleckach.
Leżenie tyłem.
Na pleckach.
Dobra i...
Też napniemy pośladki.
O właśnie, tu jeszcze mamy.
Unosimy bioderka do góry. 5 razy.
No właśnie. Dobra, to wszyscy sobie ćwiczą 5 razy, a proszę powiedzieć szczerze, jak często pani to robi?
3 razy w tygodniu.
3 razy w tygodniu, więc zobaczcie, 3 razy w tygodniu minimum, bo to jest taki rzeczywiście podstawowa ilość minimalna, którą trzeba wykonywać, żeby zachować sprawność. Ale trzeba oczywiście aktywować wszystkie mięśnie, które tylko można. Bardzo dobrze.
Teraz możemy sobie też troszeczkę utrudnić to ćwiczenie.
I zrobić to samo z nogą w górze.
No właśnie. Słuchajcie, każde ćwiczenie ma generalnie takie możliwości, że można wykonywać je lekko, średnio i ciężko. Tutaj, żeby ktoś jeszcze bardzo chciał, to na przykład gdybym jeszcze chciał pani pomóc, to bym przytrzymał i będzie dodatkowe napięcie. Także dokładnie.
Obciążenie.
Także słuchajcie, każdy może to wykonywać w zależności od potrzeb. Ktoś, kto zaczyna lekko, kto jest zaawansowany, może wykonać wszystkie ćwiczenia trudniej, ale najważniejsze tak naprawdę, że to ćwiczenie wykonywane powiedzmy tak jak teraz przez 10-15 sekund wydaje się proste, ale dokładnie gdyby robić to przez 2 minuty, każdy z nas odczuje duże napięcie, duże zmęczenie.
Druga noga. Ok.
Dobrze. Mamy nóżki, mamy brzuszki, mamy plecki, teraz jeszcze jedno.
Kolejne. Jeszcze jedno na pośladki. Tak, więc kładziemy się na brzuszku.
O,
Łączymy nogi, stopy i unosimy.
stopy łączone. Dobrze, i tutaj mamy wspomnienie tak jak wczorajszych tych ćwiczeń. Zobaczcie, my wszyscy jesteśmy mądrzy, bo korzystamy z różnych doświadczeń i tutaj też jest ta praca, o której była mowa wczoraj, czyli w jodze napinanie mięśni pleców, napinanie, rozluźnianie, napinanie, rozluźnianie. To nam pomaga odpocząć, zrelaksować się i nie mieć problemów z kręgosłupem. Ok, to co? Proponujemy teraz może coś na rączki, tak?
Teraz możemy na rączki.
Na rączki.
Na rączki robię przede wszystkim damskie pompeczki.
No właśnie, ale skąd się wzięła ta opcja damskich pompek?
No są troszeczkę łatwiejsze, nie?
No właśnie, to jest trochę połowa pracy. Natomiast słuchajcie, pamiętacie, wczoraj też robiliśmy to, pozycja chyba była kobry, więc kiedy biodra leżą na podłodze, unosimy same ręce, to i tak to jest już wersja trudniejsza. Tutaj, jeżeli mogę, to podpowiem, zobaczcie, że wersja łatwiejsza jeszcze to jest tylko to, tak? Same wspinanie zderzenia. Tutaj już na kolanach to już mamy część ciężaru i jest trudniej i dodatkowo.
Oczywiście możemy zrobić też normalnie.
Tak, ale no właśnie i teraz właśnie, jak ktoś już jest zaangażowany w sport, to proszę, może pani ładnie robić pompki prawidłowo, jako nauczyciel powiedziałbym, zresztą Sabina, czyli córka, też się nauczyła tego bardzo dobrze, więc robi dokładnie tak samo.
Kobiece jest pompka.
Widać, że praca w domu przynosi efekty, także tutaj mogę pogratulować pani. Działa, działa.
Rozciągniemy trochę kręgosłup, tak? Wyciągamy rączki do przodu.
No właśnie, i zobaczcie, wracamy praktycznie prawie do tego samego, co o czym mówiliśmy wczoraj, czyli ćwiczenia z jogi zaadaptowały wszystkie inne systemy treningowe.
Mocno do przodu
Różni zawodnicy, trenerzy korzystają z tego, co jest sprawdzone i dobre i mądre. Super.
i bok.
No to tutaj już mamy rozciąganie bocznych części ciała, tak? W prawo, w lewo. Ile tam trzeba? Z 10 sekund poczekać?
Wracamy do centrum. I druga strona.
Wracamy do centrum. Tam pani teraz rozmawia z podłogą, więc trochę podpowiem. <laughs> Słuchajcie, podstawa, żeby w ogóle sport i w ogóle to jest zabawa, ruch i śmiech. Także jeżeli <laughs> można gdzieś wprowadzić element żartobliwy, to proszę skorzystać.
Ok. Trzy głębokie oddechy.
No właśnie.
Głębiej, głębiej, żeby się uniosło, wiadomo co ma się unieść. Dobra, mamy 3 oddechy i łyk wody.
I łyk wody.
Dobrze, a teraz tak, to ja zapytam, ale żeby tak się rzeczywiście zmęczyć, to co Pani stosuje takie ćwiczenia naprawdę męczące, żeby wystąpiły tak zwane pierwsze poty, o których tutaj mówimy?
Wszystko po prostu większą ilość powtórzeń.
No dobrze, ale jakieś takie kompleksowe, na przykład czy Pani też stosuje pompki, delfiny, wyskoki, bieg w miejscu i tak dalej?
Oczywiście, że tak.
No to słuchajcie, pamiętacie, to jeśli mogę tutaj podpowiedzieć, bo tutaj to było techniczne, wszystko fajnie, ale spróbujmy, zróbmy taki znowu mały challenge. Pamiętacie, ostatnio próbowaliśmy przez minutę bieg w miejscu, tak?
Tak.
To jeśli możemy, to spróbujemy, ja też dzisiaj zmierzę. Ostatnio tutaj pan Tomek zrobił 144. Zobaczymy, czy pani Ania pobije pana Tomka. O, przy okazji zobaczcie, będziemy mieli takie zawody.
Tak?
Panie Tomaszu, tak, unosić na tyle tylko kolana, żeby dotykać ręką po przekątnej, tak? Prawa ręka, lewa noga.
Dobra.
Więc słuchajcie, zobaczymy, dzisiaj mamy zawody. Jeszcze chwila, jeszcze chwila. Uwaga, jesteśmy przygotowani, wy tak samo róbcie. Pamiętajcie, 144 było do pobicia. Uwaga i start. Jedziemy. Raz, dwa, pani liczy, bo ja to się pomylę oczywiście. Więc szybko, szybko, o, zdecydowanie szybciej. Tutaj mamy dopiero 10 sekund. Coś tak czuję, że, o widzicie, mamy na ekranie nawet czas nam się odlicza. Super. Świetnie. W połowie pani Ania nam powie, ile się udało już zrobić. Będziemy wiedzieć, czy idziemy na rekord. I słuchajcie, tutaj 60.
60.
No to, ale jeszcze mijamy pół minuty. Znaczy tak, połowa. Dobrze, proponuję przyspieszyć, będzie rekord. Myślę, że słyszę, że pani oddycha, także na pewno już praca się trochę poprawiła. Hop, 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 trzymamy, trzymamy. Ostatnie 20 sekund. 15. Słuchajcie, zawsze wyobraźcie sobie, że to już jest meta. Widzisz końcówkę. Jak się da, to jeszcze szybciej. Coś czuję, że będzie ten rekord na pewno. Panie Tomaszu, będzie trzeba się postarać następnym razem. 5, 4, 3, końcówa. Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy i stop. I
130.
aj, 130. No to jednak pan Tomek się jednak zdążył się uwinąć, ale zobaczcie, reakcja jest. Lekkie picie wody jest konieczne już. Serce już popracowało. Myślę, że tętno wzrosło przynajmniej do 160. Ja tutaj przy następnych zajęciach, których przyniosę sportester, powiem kilka zdań na temat tego, jak akcja serca nam tłumaczy, jaki jest to poziom zmęczenia. O właśnie. I teraz co? Po takim zmęczeniu sugeruję jakieś formy rozciągania. Co na przykład może Pani nam zaproponować?
Okej. Proszę bardzo.
O, i dzisiaj z przyjemnością, tak? Rozumiem?
Oczywiście.
<laughs> Porozciągajmy się teraz na koniec tych zajęć.
Klęk podparty.
Mhm.
Nóżka na wysokości ręki.
Dobrze, a moglibyśmy... O, dobra, super. O właśnie, to jest też, słuchajcie, mogę powiedzieć dokładnie, to jest ćwiczenie z jogi. Też coś takiego robiliśmy, więc wiem. Natomiast jeśli można, dobra, okej. Zróbmy na drugą stronę, tylko proszę bokiem, potem będzie lepiej widać. O właśnie, tak? I teraz słuchajcie, hop, jedna noga do przodu. O, i słuchajcie, najważniejsze, zobaczcie, i teraz pytanie, jak to utrzymać. I teraz jak utrudnić? Jakby próbowała Pani postawić palce na tej nogi i podnieść się, trochę wyprostować kolano, nie, nogę do tyłu, do tyłu, o, podnieście i zobaczcie, już mamy następną, trudniej jest?
Zdecydowanie, tak? Oj, dobra, panie mówi, że jest spoko, ale ja wiem, że w tej pozycji już jest trudniej, dlatego że nie dosyć, że rozciągam mięśnie, to jeszcze dodatkowo pracują dodatkowe mięśnie stabilizujące. Bardzo dobrze. Dobra, a jak w siadzie takim rozkrocznym jakieś tam skłoniki też się zdarzają? Najprostsze, czy jakieś specjalne, bo to słuchajcie, jest tyle odmian tych ćwiczeń, że każdy coś wymyśli dla siebie, tak?
Zwykłe, klasyczne.
Ale słuchajcie, jeszcze pani oddycha, to znaczy, że to jest 130, zrobiło swoje. Bardzo dobrze. Przecież o to właśnie nam chodzi. Tak. Dobrze.
To samo możemy zrobić na stojąco.
Mhm. To raz, dwa, trzy. O. Hop, hop, hop.
I góra.
Słuchajcie, zobaczcie, to potwierdza starą zasadę, że najlepsze rzeczy są najprostsze. Tu naprawdę nie trzeba żadnych cudów, tylko regularność, praca. I przypominam, zobaczcie, o czym rozmawiamy. Kiedy pani Ania była w domu, miała małe dzieci, nie mogła wychodzić na dwór, bo na przykład była słaba pogoda, to po prostu ćwiczyła w domu. I to jest jakby efekt tego. Teraz mamy sytuację podobną, przymusową troszeczkę, musimy zostać w domu, więc wykorzystajmy te doświadczenia wszystkich, którzy zrobili to i mogą się tym prawie że pochwalić.
Jeszcze jedno ćwiczenie.
Jeszcze jedno ćwiczenie i za chwilę zagramy w kapsle. O. Bardzo dobrze. To czyli tak, jedną nogę uginamy z przodu. Jak ktoś wykona to ćwiczenie, to już jest super. Ja nawet nie podchodzę, bo wiem, jak to wygląda. To trzeba być dosyć elastycznym. Raz, dwa, trzy.
Dobra.
Ja tak muszę cały czas mówić, bo pani Ania mówiła, że zaśnie w trakcie. Dobrze, dobrze, dobrze. O, tutaj słuchajcie, tutaj już trzeba mieć gibkość bardzo dobrą. Także nie jest to już lekkie, ale każdy z Was z pewnością poradzi sobie z tym ćwiczeniem.
Okej.
No i super. No więc słuchajcie, dobra. To na podsumowanie, co by Pani powiedziała? Sprawdziła się ta metoda generalnie przez te lata? Z Pani punktu widzenia?
No, mam nadzieję, że tak.
No tak, no właśnie, gdybyśmy mogli pokazać...
Zachęcam wszystkich do ćwiczeń i oczywiście do zdrowego odżywiania.
Dokładnie, bo słuchajcie, samo ćwiczenie bez diety niewiele się nam zda. Także tutaj jeszcze będzie czas, żeby o tym porozmawiać. Natomiast dzisiaj skupiamy się na tym, żebyście tą chwilę między lekcjami poświęcili na ćwiczenia fizyczne. I słuchajcie, wracamy do tej naszej zabawy. To jest gra z mojego dzieciństwa. Nie wiem, czy pani Ania też grała w kapsle.
Tak? Też grała?
Słuchajcie, więc dlaczego akurat mówię, dwa korki na pewno się znajdą, bo jeden dla pani, jeden dla mnie. Słuchajcie, ja akurat wziąłem łyżeczki, bo akurat te były pod ręką. Nie ma znaczenia, chodzi o to, żeby ustawić sobie jakieś przeszkody, czy w takiej formule, może to zrobimy od razu, tak, tak, tak. Słuchajcie, cała zabawa polega na tym, że na przykład ustalamy miejsce, zaczynamy z tego punktu i slalomem mamy pokonać ten tor. Oczywiście pstrykamy na zmianę. Pamiętajcie, nie wiem, jeżeli do tej pory nie próbowaliście, to spróbujcie, którym palcem wam pasuje. Pokażemy tylko na próbę. O, na przykład nie wolno oczywiście nic poprawiać, więc pstrykamy, o, jak gdzieś przeleci dalej, hop, hop, hop. Tutaj pstryk, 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 pstryk.
Ja oczywiście troszeczkę jestem z przodu, bo ja całe dzieciństwo spędziłem na podwórku. Robiliśmy takie, o, dobra, tym palcem. Robiliśmy w piaskownicy w ogóle takie sobie ścieżki, ale zobaczcie, w domu, na dywanie możecie tak samo sobie poukładać jakiś tajny tor i taki sposób się pobawić. Także po treningu, przypominam, picie wody, odpoczynek, coś dobrego, zdrowego do jedzenia. Jaki owoc by Pani poleciła? Tak naprawdę na co dzień?
Banany.
Banany oczywiście mają dużo potasu energetyczne.
Banany.
Teraz słuchajcie, bardzo często mówimy o kiwi, które jeżeli jest granaty, tak? Granaty mają bardzo dużo witaminy C i wszystkich antyoksydantów. Ale cokolwiek zjemy, pamiętajcie, zadanie takie dla Was. Dzień bez owoca lub warzywa to dzień stracony. Zatem dwa owoce lub dwie marchewki, jakieś jabłko, cokolwiek.
Tak jest.
Starać się tego trzymać. Jak widzicie, pani Ania to stosuje, ja też stosuję. Także mamy więcej lat niż wyglądamy z pewnością, tak? Także jeszcze raz, dzięki z łokcia dzisiaj. Do zobaczenia, było super.
Dziękuję bardzo.
Widzimy się jutro. Hej!